Świadomość tego, że sport dla młodych zwłaszcza ludzi jest bardzo istotny. To dziedzina, która może zastąpić im tą pokusę współczesnego świata. Dlatego promujemy uprawianie sportu, nagradzamy, pokazujemy, prezentujemy tych, którzy mają sukcesy w tej dziedzinie. I będziemy zawsze to robić, dlatego że warto to robić po prostu, zwłaszcza dla tych młodych ludzi. No przede wszystkim należy mieć świadomość, że to zadanie gmin. My zajmujemy się tą formą promocji, prezentowania tych najlepszych sportowców i między innymi właśnie stąd jest ten konkurs kończący się galą. Natomiast nie możemy wprost wspierać klubów sportowych, które istnieją i w których są zrzeszeni ci sportowcy, czyli gminnych klubów, szkolnych klubów. Stąd też to jest przede wszystkim zadanie gminy, ale tworzymy tą dobrą atmosferę poprzez między innymi organizowanie takich konkursów.
Powiat radomski może pochwalić się olimpijczykami, ba, nawet złotym medalistą Igrzysk Olimpijskich. Czego w tym roku olimpijskim życzyć właśnie tym młodym sportowcom, którzy dzisiaj stanęli na scenie?
No przede wszystkim sukcesów takich, jakimi mogą się poszczycić nasi goście, bo zapraszamy zwykle ludzi sukcesu w sporcie. Dzisiaj również zapraszamy właśnie medalistę olimpijskiego z Atlanty. Zapraszamy również koszykarzy, którzy nie aż tak dawno zdobyli Puchar Polski, czego im możemy przede wszystkim gratulować. I to są te przykłady, na które powinni spoglądać i którym się powinni podpierać ci młodzi sportowcy.
Że w sporcie można się fajnie bawić, rozwijać fizycznie, ale też można coś z tego korzystać, bo na moim przykładzie, z mojej miejscowości, jakbym nie uprawiał żadnej dyscypliny sportowej, no to bym może siedział tylko, jakby to się mówi, w domu, widziałbym okolice, czy nawet przyjechał do Radomia. A tak to przez to, że uprawiałem sport, poszczęściło mi się, zdobywałem różne sukcesy, Zdobyłem też i mistrza olimpijskiego, także to mi pozwoliło to, że zwiedziłem praktycznie cały świat i do tego zachęcam. Może nie wszystkim będzie wychodziło to, żeby akurat zbierać te laury i zdobywać mistrzostwa, ale warto uprawiać sport dla samego siebie i przy okazji jeszcze można coś zwiedzić. W większości sportowców tych wybitnych, czy Andrzej Wroński też z małej miejscowości pochodzi, także Józef Tracz, także z samego tego grona zapaśniczego, no wszyscy pochodzą z małych miejscowości, czyli z małych miasteczek. Bo mi się wydaje, tam się bardziej hartuje charakter, no i tam najwięcej jest tych jakby przyszłych mistrzów.
Powiat radomski jest jednym z większych powiatów w Polsce, warto więc tam szukać właśnie przyszłych olimpijczyków.
No tak, na dzień dzisiejszy mamy Olimpijczyk Radom, który dominuje w kraju. Mamy nadzieję, że coraz wyżej będziemy sięgali. Po to też i wróciłem tak jakby do Radomia, żeby pomagać Zdziśkowi Kolankowi, no bo jest fajny sztab, fajna atmosfera i mi się wydaje, że powoli, powoli i może dochowamy się olimpijczyka.
Liczysz, że ktoś powtórzy twój sukces?
No, jakbym nie wierzył i nie liczył, no to bym może nie był trenerem, a tak to moim marzeniem jest też, żeby próbować chociaż to, żeby wychować olimpijczyka czy mistrza olimpijskiego.
Ja przede wszystkim cieszę się z tego, który mamy wynik, który osiągnęliśmy. Mam nadzieję, że idziemy w dobrym kierunku, jak zawsze. I mam nadzieję, że ten wynik chcemy utrzymać przede wszystkim za rok i oczywiście powiększyć te wyniki. Ale to przede wszystkim zasługa też i tutaj, co już wspominałem, dla trenerów, dla nauczycieli, dla rodziców i przede wszystkim dla dzieciaków, dla uczniów naszych szkół, bo to jest duży sukces. No przede wszystkim lekkoatletyka, biegi przełajowe, to jest duży, duży nasz sukces, nasz taki konik, ale też jest piłka nożna, mamy też strzelnictwo, także rozwijamy się, idziemy w dobrym kierunku. Chcemy tej młodzieży przede wszystkim znaleźć czas, zagospodarować ją w odpowiednich miejscach. Przede wszystkim tak jak tutaj rozmawiamy, co widzimy, jest dużo młodzieży, nie tylko z naszej gminy, oby było ich jeszcze więcej.
Oczywiście obiekty sportowe wciąż powstają u was nowe, kolejne, kolejne pomysły, plany w najbliższym czasie też.
No mogę zdradzić, że przy szkole we Wsoli mamy nowy projekt, nowy obiekt sportowy. Będzie pełnowymiarowe boisko, miało być podzielone na dwie mniejsze części, ale chcemy mieć duże. Mamy bieżnię, mamy też miejsce do pchnięcia kulą, skocznia w dal, także rozwijamy się. To przede wszystkim to jest duży, duży też będzie taki cukiereczek, jeżeli chodzi o tą szkołę i liczę na to, że powstanie już niebawem.